Audio wstęp. Filmik prezentuje zawartość drugiego w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku numeru magazynu Zobacz zmiany, poświęconego tematyce funduszy europejskich na Podkarpaciu. W krótkiej półtoraminutowej animacji widać zmieniające się kadry, ukazujące wirtualne przekładanie kolejnych stron, naśladujące rzeczywiste przeglądanie publikacji. Na pierwszej planszy na białym tle pojawiają się niebieskie, nakładające się na siebie prostokąty, zawierające napis Zobacz zmiany. Fundusze Europejskie dla Podkarpacia. Napis przekształca się w okładkę opatrzoną fotografią sali w podziemnej trasie turystycznej w Przemyślu oraz logotypami unijnymi informującymi o finansowaniu publikacji ze środków Unii Europejskiej. Okładka otwiera się. Na pierwszej stronie znajduje się wprowadzenie autorstwa Władysława Ortyla, marszałka województwa podkarpackiego. Kolejne kadry ukazują zbliżenia na poszczególne artykuły opatrzone tekstem i zdjęciami zgodnie ze spisem treści magazynu.
W dostosowywaniu przestrzeni dla osób ze szczególnymi potrzebami pomaga nam program Dostępność Plus. Do tej pory udało się sfinansować ponad dwieście pięćdziesiąt pomysłów na opracowanie różnorodnych udogodnień.
Pierwszy artykuł Pionierzy dostępności z fotografią z wycieczki plenerowej opatrzonej napisem Dostosowanie tras nie jest łatwe i wymaga ścisłej współpracy z osobami z niepełnosprawnością. Dalej, Chatka Puchatka na Połoninie z fotografią schroniska oraz artykuł Turyści lubią tajemnice, opisujący podziemne trasy turystyczne w Przemyślu.
Na Podkarpaciu przybywa miejsc, z których mogą korzystać wszystkie osoby bez względu na wiek, stan zdrowia czy stopień sprawności. W likwidowaniu barier pomocne są oczywiście fundusze europejskie.
Kolejno, historia zamknięta w podziemiach, artykuł o trasie turystycznej Rzeszowskie Piwnice. Na fotografii korytarz z czerwonej cegły.
Zobacz, jak nasi beneficjenci poradzili sobie z przystosowaniem atrakcji turystycznych dla osób ze szczególnymi potrzebami.
Artykuł Pozdrowie i naukę opisujący starą warzelnię, opatrzony kilkoma fotografiami wnętrz i eksponatów. Przy fotografii tężni napis. Solanka spływająca po gałązkach tarniny w tężni wydziela aerozol bogaty w mikroelementy, przede wszystkim jod. Na ostatniej stronie magazynu zestaw informacji oraz kontakty.
Zobacz mobilną wersję magazynu w w w kropka zobacz zmiany kropka p l.
Plansza końcowa. Na dole ekranu na białym tle logotypy od lewej Fundusze Europejskie dla Podkarpacia, Rzeczpospolita Polska dofinansowane przez Unię Europejską oraz Podkarpackie Przestrzeń Otwarta.